Nie ma takiej niegodziwości, której dopuści się rząd, jeśli brakuje mu pieniędzy. No i generalnie ta ustawa jest o tym, że jak przewoźnik, jak przedsiębiorca spóźni się z wykonaniem jakichś obowiązków, jak czegoś tam nie dopełni, no w tym przypadku zaniedba szpiegowania pasażerów, no to lecą kary. A jak wy się z czymś nie wyrobicie i nie zdążycie tych kar wyegzekwować, to sobie piszecie ustawę i znowu jest dobrze. Kary są wymierzane za y, surowe kary, idące tam w, w miliardy, jak tu słyszeliśmy, y, są wymierzane za przestępstwa czysto formalne o szkodliwości społecznej zerowej. Ale a nuż się komuś potknie noga, a pieniądze się przydadzą zawsze, prawda? No i właśnie się przydało, udało się, przewoźnicy się nie wyrobili, y, można ściągać z nich, z nich pieniądze. Zamiast te pieniądze, zamiast te kary umorzyć, skoro problem zniknął, skoro wszyscy już wywiązują się z tego, z tego nieszczęsnego, niepotrzebnego obowiązku, to wy przedłużacie sobie termin na to, żeby łupić ludzi za, tak jak powiedziałem, coś, co nie ma żadnej szkodliwości społecznej. Moglibyście wdrożyć może kary finansowe za opóźnione odpowiedzi na interpelacje przez swoich ministrów, jak już chcecie być tacy surowi w, w, w sprawach niedopełniania terminów i obowiązków. Ale to jest tylko czubek góry lodowej. Zajrzenie do samej ustawy matki to jest dopiero kosmos. I ja dopiero się dowiedziałem o takiej ustawie z faktu, że ją nowelizujemy i polecam wszystkim, żeby sobie do takiej ustawy zajrzeli. Po pierwsze, liczba celów, w jakich mogą być nasze dane zbierane. No, na szczęście wyrobiliśmy się w alfabecie, do Z doszliśmy, udało się, super. Przetwarzanie kategorii danych, przetwarzane kategorie danych. No, ponad jedna strona A cztery drobnym maczkiem. Sama ustawa siedemdziesiąt dziewięć artykułów, czterdzieści parę stron. Proszę Państwa, czego tu nie ma? No nie ma numeru buta. A tak poza tym to chyba wszystko. I właściwe organy. jedenaście służb, służb jest upoważnionych do grzebania w tych naszych danych, w tym na przykład Krajowa Administracja Skarbowa. A czemuż by nie? Ta, tę ustawę, zamiast w niej dłubać, zamiast ją rozbudowywać, to trzeba skasować. To jest dramatyczna ustawa z cyklu Witamy w krainie Wielkiego Brata. To jedna zresztą z wielu takich ustaw, które tu w ostatnim czasie wdrażamy. Śledzenie kierowców za pomocą aplikacji, Centralny Rejestr Faktur, paszporty covidowe. To wszystko potwornie rozbudowuje narzędzia inwigilacji państwa względem obywateli. Technika pozwala na stale zwiększającą się przewagę informacyjną władzy. Jeśli nie położymy temu kresu jak najszybciej, to obudzimy się naprawdę w kraju Wielkiego Brata. Różnica między tyranią a republiką jest taka, że w republice to my wiemy wszystko o państwie, a w tyranii to państwo wie wszystko o nas i zadajemy sobie pytanie, gdzie jesteśmy.
Dziękuję serdecznie, panie pośle.